Gównojadzie, dupolizusie, śmierdzący trupem dupy skurwysyna, śmierdzącego trupem.
I powiem szczerze, że to było straszne.
Bo kibel wybrałaś za dom i kiblem się stałaś.
Potrafiłam się położyć spać i odczytanych, nieodczytanych wiadomości mieć na przykład trzydzieści osiem.
czterdzieści procent ludzi powiedziało, że było nękanych w ciągu pięciu lat poprzedzających badanie.
Zwyczajne życie trzydziestolatki. Praca, mąż, dwójka dzieci. Mieszkanie w podwarszawskim miasteczku. Tak było aż do pierwszych es em esów. Po nich przyszły kolejne. Dziesiątki, setki, przez miesiące, lata.
Ja naprawdę nie mam pojęcia, skąd się wziął ten człowiek.
Przyszedł do nas z jedną parą spodni, jedną parą gaci, Pismem Świętym.
Cudak, on się nadawał na guru, tak, jakiegoś w sekcie jakiś.
Posłuchaj opowieści o nękaniu, stalkerach i ich ofierze, o jasnowidzeniu, manipulacji, oszustwach i zagmatwanych relacjach rodzinnych i o walce o prawo do własnego spokojnego życia.
I nagle było słychać coś. Krzyki, jęki, nie wiem co to było.
Tu Katarzyna Błaszczyk.
I Hanna Bogoryja-Zakrzewska.
A to jest Śledztwo Pisma. Reporterska historia opowiadana tydzień po tygodniu.
Odcinki będą dostępne w serwisie magazyn pismo kropka p l i w aplikacji Audioteka. Producentem piątego sezonu Śledztwa Pisma jest Fundacja Pismo, wydawca miesięcznika Pismo Magazyn Opinii. Partnerem strategicznym piątego sezonu Śledztwa Pisma jest Audioteka.